Witam serdecznie. W tym materiale chciałbym przybliżyć Wam początki postaci Sabretooth'a. Będzie to streszczenie pojedynczego komiksu X-Men Origins Sabretooth wydanego w 2009 roku. W materiale tym dowiecie się, co zapoczątkowało konflikt Wolverina z Szablozębnym, a także dlaczego Wolverine nienawidzi dnia, w którym obchodzi swoje urodziny. Pierwsze strony komiksu ukazują młodzieńcze lata Szablozębnego. W komiksie nie ma o tym wzmianki, ale prawdopodobnie jest to druga połowa XIX wieku, bo wtedy też narodził się Victor Creed. Nie wiem jak was, ale mnie zawsze bardzo ciekawiło, kto jest starszy, Wolverine czy Szablozębny, ale niestety nigdzie nie znalazłem żadnej oficjalnej informacji na ten temat. Tak samo jeżeli chodzi o miejsce narodzin tego arcywroga Wolverina. Na Wikipedii co prawda jest podane, że urodził się w Kanadzie, natomiast tak na dobrą sprawę w komiksach nie przypominam sobie, aby kiedykolwiek oficjalnie podano, że jest on właśnie Kanadyjczykiem. Ponadto na oficjalnej stronie Marvela w zakładce miejsce urodzin jest zaznaczone, że jego miejsce narodzin nie jest ujawnione, więc tutaj byłbym dosyć ostrożny, jeżeli chodzi o to, co jest napisane na Wikipedii. Ogólnie cała przeszłość Sabretooth'a jest owiana mgłą tajemnicy, chyba nawet bardziej niż Wolverina, u którego znamy trochę więcej konkretów. Wracając do historii, widzimy dom, a w środku dwóch siedzących młodzieńców. Jeden z nich to oczywiście Victor Creed, drugi zaś to jego brat Luther. Victor chciałby skosztować ciasta, jednak jego brat jest tak zachłanny, że nie chce się podzielić nawet małym kawałeczkiem, argumentując, że są to jego urodziny i należy mu się całość wypieku. Victor rzuca się na brata, a do kuchni wchodzi zaniepokojona matka. Kobieta chce przywołać chłopców do porządku. Grozi, że jeżeli nie przestaną, to o wszystkim dowie się ojciec. Jednak gdy kończy zdanie, jej oczom ukazuje się martwe ciało Luthera, obok którego siedzi zajadający się szarlotką Wiktor. Chłopiec oznajmia, że była to tylko zabawa. Od tamtego momentu mija nieco czasu, nastaje jesień. Uwięzionemu w piwnicy i przykutemu łańcuchami Wiktorowi wyrywane są kły przez jego ojca, który wierzy, że młodego chłopca opętał diabeł i ma nadzieję, że z czasem szatańskie kły przestaną odrastać. Mężczyzna stwierdza, że stracił już jednego syna na rzecz bestii i nie zamierza stracić drugiego. Gdy ojciec wychodzi, matka lituje się nad swoim synem, pochylając się nad nim i próbując otrzeć jego twarz z krwi. Chłopiec prosi, aby matka go wypuściła, jednak ta oznajmia, że ojciec jest zbyt silny, aby mogła tutaj coś zaradzić. Wiktor ostrzega, że zamiast ojca powinna zacząć obawiać się jego. Po usłyszeniu tych słów przerażona kobieta wybiega, pozostawiając skutego syna w ciemnicy. Nastaje wiosna. Więziony chłopiec nieco podrósł. Jego mutacja również przybrała na sile, przez co młody Wiktor odrywa jeden z więżących go łańcuchów od ściany.
Pozostała jeszcze kwestia drugiego łańcucha. Chłopak nie ma już jednak siły, aby go wyrwać, ale jak widać na załączonym obrazku, także i tutaj udało mu się znaleźć rozwiązanie tego problemu. Młodociany Sabretooth bez krzty litości morduje swojego ojca, po czym jak gdyby nigdy nic, będąc cały umazany krwią, zajada się w najlepsze szarlotką upieczoną prawdopodobnie na urodziny jego ojca. Nie jest tutaj ukazane, czy Wiktor zabił swoją matkę. Z innych komiksów wiemy natomiast, że Sabretooth opowiedział wszystkim wokół, że zamordował swoją rodzicielkę, chociaż prawda okazała się zgoła odmienna. Okazało się, że oszczędził on jej życie, a nawet pilnował, aby ta wiodła godne życie. Wracając do naszej historii, przenosimy się z akcją lata w przyszłość na Dziki Zachód. Prawdopodobnie są to początki XX wieku. Zwróćcie uwagę na napis po lewej stronie. Buty od Sebastiana Shawa, mutanta będącego przywódcą organizacji Hellfire Club. Szablozębny przechadza się po okolicy. W pewnym momencie mutant pociąga nosem, wyczuwając ciekawy zapach. Stojący przed wejściem do knajpy promotor wita nerwowo szablozębnego, pytając, czy może uczynić coś, co sprawi, że jego pobyt będzie bardziej komfortowy. Sabretooth od niechcenia rzuca na jego ręce płaszcz, po czym z uśmiechem wchodzi do karczmy. W środku ma miejsce jedna wielka rozróba, a w jej centrum znajduje się nie kto inny jak sam Wolverine. Creed dołącza się do bijatyki, a chwilę później panowie popijają piwko niczym dwaj starzy kumple. Logan wspomina, że nie potrzebował pomocy, o czym Creed doskonale wie. Wolverine pyta więc, czemu ten przyłączył się do bójki. Czyżby była to dla niego przyjemność i zabawa? Creed odpowiada, że to był ledwie lekki trening, natomiast jego zabawa wygląda zupełnie inaczej. Inaczej niż u wszystkich innych ludzi. Zapewnia Logana, że ten z łatwością dostrzeże, kiedy zacznie się dobrze bawić. Panowie prowadzą konwersację, gdy do baru wchodzi piękna Indianka Silver Fox, która jest kobietą Logana. Ta początkowo robi wyrzuty Wolverinowi z powodu kolejnej bójki, jednak Loganowi udaje się ją w końcu udobruchać. Silver Fox i Victor Creed zostają sobie przedstawieni, a następnie zakochana para wychodzi. Logan mówi na odchodne, że w razie kłopotów Creed może na niego liczyć. Sabretooth zaś przestrzega go, aby uważał z Indianką, gdyż piękne kobiety mają w zwyczaju sprawiać facetom wielki ból. Po czym unosi kufel w pożegnalnym geście, oznaczającym, że pije za ich szczęście. Następnie przenosimy się z akcją kilka miesięcy później.
Zrozpaczony Logan wnosi do baru martwe ciało Silver Fox. Przy barze stoi Victor, który przypomina mu, że ostrzegał go, po czym życzy mu wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Logan wywleka na zewnątrz baru Victora, po czym chwyta za drewnianą belkę i próbuje go uderzyć. Victor chwyta jednak jego nadgarstek, po czym ciska nim, a następnie wielokrotnie uderza go z impetem przechwyconym kawałkiem drewna. W końcu Logan wycofuje się z walki i ucieka w głąb dziczy. Następuje kolejny przeskok w czasie, a tym razem jest on dużo większy, gdyż akcja prawdopodobnie dzieje się w latach 60. Victor jest przesłuchiwany na rozmowie dotyczącej podjęcia jego współpracy z Team X. Rekruterka informuje Creeda, że prace, których ten będzie się podejmować, będą tak samo nieoficjalne jak większość operacji powiązanych z CIA. Kobieta stwierdza, że akta Creeda są imponujące i idealnie wkomponuje się on w zespół. Gratulując Creedowi przyjęcia do Team X, rekruterka informuje, że będzie on współpracować z innymi podobnymi mu osobami. Co ciekawe, jeden z jego przyszłych współpracowników właśnie znajduje się w budynku. Kobieta doprowadza do ich spotkania, jednak okazuje się, że panowie już dzielą wspólną historię. Wolverine uderza Sabretooth'a, który przez upadek dewastuje biurko i szafki. Szablozębny jeszcze bardziej prowokuje Wolverina do dalszej walki, pytając, gdzie uciekł wylizać swoje rany podczas ich ostatniej potyczki. Mówi też, że wciąż bije od niego ta sama zarozumiałość co kiedyś i pyta Logana, czy przyszedł wcześniej odebrać swój prezent urodzinowy. Wolverine odpowiada, że trochę się zmieniło od ich ostatniego spotkania. Obijając szablozębnego stwierdza, że był wtedy młody i głupi. W końcu Sabretooth oddaje mu cios i mówi, że Wolverine był też bardzo obity. Okładając Logana, szablozębny mówi, że może i faktycznie pierwsze dwie rzeczy się zmieniły, ale trzecia pozostaje niezmienna. Znowu dostanie od niego łomot. Kobieta przesłuchująca Creeda wzywa ochronę wyposażoną m.in. w środki uspokajające, a także paraliżujący gaz. Gdy ochrona walczy z nowymi nabytkami Team X, agentka rozmawia z innym członkiem zespołu, stwierdzając, że ich podejrzenia odnośnie wspólnej historii Wolverina i Sabretooth'a potwierdziły się i najwyraźniej nie obejdzie się bez wymazania pamięci. 2 lata później i zarazem dwa prania mózgu później, Logan i Creed świętują ostatnią akcję. Nie trzeba chyba tłumaczyć, że czynniki gojące obu panów sprawiają, że ci praktycznie nie mogą się upić, a zatem próżno szukać kogoś, kto wytrzymałby ich tempo. Wolverine dziękuje Creedowi za to, że ten prawdopodobnie uratował mu dzisiaj życie podczas ich wspólnej akcji. Ten odpowiada, że właśnie po to tu jest i że zawsze będzie przy nim. Prosi Logana, aby już nie wspominał o dzisiejszej akcji, bo jeszcze trochę i zrobi się sentymentalny. Tak czy inaczej Wolverine oznajmia, że to był naprawdę udany dzień, a dzisiaj dodatkowo są jeszcze jego urodziny. Sabretooth jest zdziwiony tą informacją i oznajmia, że w takim razie muszą to jakoś uczcić, po czym Uderza z partyzanta Wolverina. Zaskoczony Logan pyta, za co to, na co Creed odpowiada, że nie ma pojęcia i uderza go ponownie, stwierdzając, że to wydaje się właściwe. Parę lat później w zachodnim Berlinie Sabretooth przesiaduje w jednym z barów. Creed zabiera od barmana całą butelkę prawdopodobnie jakiejś dobrej whisky i oznajmia, że odda butelkę dopiero gdy ją opróżni. W końcu dzisiaj celebruje. Po chwili do knajpy wpada wściekły Logan, wykrzykując na pół baru imię Creeda. Wolverine robi wyrzuty swojemu koledze z zespołu, stwierdzając, że ten jest głupcem. Sabretooth jednak nic sobie z tego nie robi i zachęca tylko Logana, aby ten razem się z nim napił. Wolverine wytrąca mu alkohol z ręki, tłumacząc, że mieli ewakuować kobietę o imieniu Janice, a nie ją zabijać, co Creed najwyraźniej uczynił i to bez żadnego powodu. Sabretooth odpowiada z uśmiechem, że miał w tym swój powód, z tym, że Logan najwyraźniej jeszcze tego nie rozgryzł. Wolverine uderza głową Creeda o blat baru, jednak cios ten nie robi wrażenia na jego przeciwniku, który chwyta teraz dłoń Logana i z nieukrywanym uśmiechem oznajmia, że w końcu się zaczęło. Wywiązuje się między nimi kolejna potyczka, a po 5 minutach brutalnej przemocy Logan oznajmia, że dalej nie ma bladego pojęcia, po co Creed to robi. Victor pyta go, czy patrzył może w kalendarz i składa mu życzenia urodzinowe, oznajmiając, że jest to jego prezent. Logan wychodzi, stwierdzając, że ma już tego wszystkiego dość i kończy z Team X, a także z samym Creedem oraz każe mu trzymać się od niego z daleka. Victor powraca do butelki whisky, stwierdzając, że i tak znów zobaczą się za 12 miesięcy. W epilogu komiksu przenosimy się z akcją jakieś 10 imprez urodzinowych później. Logan przychodzi do pubu, w którym nie ma jeszcze klientów i wręcza barmance grube pieniądze, prosząc, aby ta zniknęła na resztę wieczoru, zostawiając go samego. Chwilę potem, jak kobieta opuszcza lokal, do Wolverina przysiada się Creed. Pyta Logana, czy chciałby może pominąć grę wstępną i przejść od razu do konkretów, jednak Logan stanowczo mu odmawia, oznajmiając, że chce już zakończyć całe to sadystyczne szaleństwo. Sabretooth jest zdziwiony i stara się uświadomić swojego dawnego kompana, że przecież kocha on walkę. Wolverine odpowiada mu, że się myli, jednak Creed dalej idzie w zaparte, stwierdzając, że Logan walczyłby z każdym i tak naprawdę potrzebuje do tego jedynie wymówki lub pretekstu. Mimo to Wolverine konsekwentnie pozostaje przy swoim i zmierza ku wyjściu, tłumacząc, że nie ma już takiej rzeczy, którą Creed mógłby go wyprowadzić z równowagi. Na to Sabretooth pyta go, czy pamięta jeszcze Silver Fox. Logan staje jak wyryty, a Sabretooth kontynuuje prowokującą gadkę o dawnej kobiecie Logana oraz stwierdza, że to wszystko to właśnie te wymówki. W końcu Creed oznajmia, że tak naprawdę zaoszczędził tylko Loganowi czasu Silver Fox i prędzej czy później Logan sam by ją zabił, gdyż zabijanie leży w jego prawdziwej naturze. Wolverine nie wytrzymuje i rzuca się na Creeda, który ze śmiechem stwierdza, że to tylko zabawa.